Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie obejrzymy filmik, e, który jest tutaj na załączonym obrazku. Limakarytis. Ubisoft nie przestaje zaskakiwać poziomem swojej niekompetencji. Assassin's Creed Shadows oraz Star Wars Outlaws. E, ogólnie jeśli chodzi o te nowe Gwiezdne Wojny, na pewno oglądaliście coś, coś wam się obiło o uszy, bo marketing jest ogromny. Główna postać jest totalnie nijaka. Cała gra też ma masę mm, niefajnych błędów, no jest to jednak Ubi gra, więc niestety Ubisoft ma tam swoją łatkę, że wszystko robi na jedno kopyto i no sami wiecie po Asasynach, że są to gry po prostu robione taśmowo. Zobaczymy sobie ten materiał, e, na pewno go skomentujemy. Zobaczymy też, co tutaj ziomeczek ma do, do powiedzenia. Myślę, że to będzie całkiem dobry materiał. Eee, No i w międzyczasie będziemy się wypowiadać na to. No Assassin's Creed Shadows, no to też chyba nie muszę za dużo dodawać. Mnóstwo różnych e, wpadek, mnóstwo niedomówień e, oraz no zakłamywanie historii, no nie oszukujmy się, tak? Dobra. Eee, lecimy.
Ubisoft ostatnio zalicza wpadkę za wpadką. Wszystkie z nich mają związek z ich dwoma najnowszymi grami, które za niedługo mają wyjść, czyli Assassin's Creed Shadows i Star Wars Outlaws. Ta pierwsza jest zdecydowanie większa niż ktokolwiek, mam wrażenie, by się na początku spodziewał. Doszło praktycznie do międzynarodowego incydentu rewizjonizmu historycznego, <laughs> o który oskarżają Ubisoft.
Tle potężny zapas coli z Biedry.
Głównie Japończycy, nawet jeden japoński polityk się tym zainteresował. Sytuacja z Assassin's Creed Shadows była na tyle poważna, że Ubisoft musiało opublikować na Twitterze oficjalne przeprosiny
Co do tych przeprosin, e, jest to w ogóle strzał w stopę przez Ubisoft, ponieważ najpierw oni się zarzekają, że tak, Yasuke, główny bohater, on był samurajem, wszystko było y, tak zrobione, potwierdzone przez historyka, który w ogóle y, fałszował wpisy na Wikipedii i na kilku innych stronach. Wszystko po to, żeby lepiej sprzedać swoją książkę. E, no. <laughs> I to ten właśnie historyk, y, on stwierdził, że tak, Yasuke na pewno był wielkim samurajem, gdzie no, no sorry, ale nie. E, I Ubisoft bronił tego, a teraz e, się zarzekają. Tam jeszcze była jakaś akcja z banowaniem ludzi, którzy wypisują chyba na Reddicie, e, że no, że tak nie było, że Yasuke nie był właśnie samurajem i piszą, że tak powiem, swoje argumenty, to jeżeli się nie zgadzasz, zostajesz automatycznie zbanowany. Proste.
względem japońskich graczy, gdzie tak naprawdę nie piszą nic odkrywczego i jest to korporacyjne pismo, które tak naprawdę nic nie mówi. Jakby są tu słowa, które nie mają praktycznie żadnego znaczenia same w sobie. Coś tam, że od dwudziestu lat tworzą Assassin's Creed'a, że wejście do feudalnej Japonii od zawsze było ich marzeniem, chociaż tak naprawdę czemu akurat teraz wchodzimy do feudalnej Japonii?
Tak, no to prawda.
Najpewniej zawdzięczamy Ghost of Tsushima, które odniosło spektakularny sukces po prostu na rynku i Ubisoft uznało, ej, <laughs>
Ale nie tylko w sumie, bo i Ghost of Tsushima, i Sekiro przecież bardzo duży sukces, i kilka ostatnio i seriali, tam był przecież ten serial, jakoś nazywa Shogun, też przecież duży sukces. Jeżeli chodzi o bardziej takie animowane, to Blue Eye Samurai, w ogóle świetne to jest, polecam obejrzeć. Tak więc no takie klimaty japońskie w sumie ostatnimi czasy są troszkę na, na jakimś e, piedestale, nie?
chwila, chwila, <laughs> chcemy kawałek tego ciasteczka. No, trzeba na tym zarobić, trzeba kuć żelazo póki gorące. Dalej piszą, że Assassin's Creed Shadows, tak jak wszystkie ich poprzednie gry, po prostu opierają się na historii i biorą z nich inspiracje, nigdy nie miały prezentować faktycznych wydarzeń. E, tylko że z tym też jest jeden mały problem, bo nigdy wcześniej przez te dwadzieścia lat, od kiedy istnieje Assassin's Creed jako seria, nie graliśmy jako historyczna postać, która istniała naprawdę. Do tej pory w każdej części graliśmy fikcyjną postacią, która była albo pochodziła z kraju, w którym graliśmy, albo była powiązana dość mocno z kulturą czy nacją kraju, który jakoś był zamieszany w politykę tam tego miejsca, gdzie graliśmy, tak?
To prawda.
I Assassin's Creed Shadows jest tak naprawdę pierwszą grą, gdzie gramy postacią, która tak naprawdę no, istniała w historii. To, że Yasuke był prawdziwą osobą, która była w Japonii przez całe trzy lata, tego nie da się podważyć. Podważyć jednak można to, czy był samurajem, o czym też dalej piszą, że tak, to czy Yasuke był samurajem czy nie, pozostaje tematem szerokiej dyskusji. Dyskusji, którą w sumie tak naprawdę Ubisoft rozpętał. Przez to, że przedstawił Yasuke jako samuraja, niektórzy ludzie szybko zaczęli badać ten temat. <laughs> I się okazało, że większość tego, co było na Wikipedii Yasuke, była napisana przez jednego człowieka pod pseudonimem Totori Tom, który wszystkie swoje źródła cytował jako napisane przez Thomasa Lockley'a, który jest nauczycielem angielskiego tak naprawdę na Nihon University w Japonii. Tylko wychodzi na to, że
W ogóle te wpisy na Wikipedii były e, uaktualniane świeżo po, po zaprezentowaniu U- przez Ubisoft, e, że Yasuke jest samurajem. I tam są daty, kiedy były e, te wpisy modyfikowane. No i akurat kiedy Ubisoft powiedziało tak, to wielki samuraj, to w tym momencie wpis na Wikipedii został e, zmieniony na to, że był samurajem. Bo wcześniej tak nie było na Wikipedii.
Thomas Lockley sobie wszystko zmyślił, że Yasuke był legendarnym samurajem, który w ogóle podobno odciął głowę Nobunadze, żeby z nią uciec i oddać jego rodzinie podczas tam wielkiej bitwy. No ale o, o temacie Yasuke to już można gadać godzinami, bo tak naprawdę ile jest dowodów na to, że
Polecam obejrzeć materiał Drwala Rembajła na ten temat.
Thomas Lockley sobie sam edytował stronę na Wikipedii, jakby linkując do swoich własnych książek i do tego, co jest na Brytanice, i że tak naprawdę wyssał to wszystko z palca, to można godzinami gadać i szukać tego dowodów na to, bo to, to też jest udokumentowane, tylko trzeba używać Wayback Machine i tak dalej. To jest wszędzie. Jak ktoś się o temacie chce więcej dowiedzieć tak w stu procentach, to polecam film Upper Echelon. Jest, no co prawda po angielsku, ale on tu, mam wrażenie, bardzo dobrze ujmuje cały core tej sytuacji i podaje po prostu bardzo dużo dowodów, cytując wywiady, jakieś wypowiedzi z japońskiego tłumacząc, zagląda do tej historii tych edycji na Wikipedii, więc ten materiał polecam stanowczo i zamieszczę link do niego w opisie. No i na ten temat wybuchła spora dyskusja w Japonii, która sięgła nawet ludzi pełniących rządowe stanowiska. Tak naprawdę obwiniają Ubisoft głównie, bo oni to wynieśli do takiego mainstreamowego statusu, że rewizjują ich historię i uzurpują sobie ich kulturę i dziedzictwo tak naprawdę. Nie, nie pomagają wszystkie inne wpadki, które Ubisoft zaliczył po drodze, chociażby ten przykład.
Turned persecutor. Greed cannot rule this village. Not while I have breath in my lungs and a blade in my hand.
W ogóle co to jest za muzyka? Naprawdę.
I said kill him!
<laughs> Ktoś w Ubisoftie uznał, że dobrym pomysłem na segment walki Yasuke w jego trailerze będzie przerobienie klasycznej japońskiej muzyki na hip-hop. E, co? <laughs> Czemu? No, więc Ubisoft zaserwował nam zmodernizowaną, klasyczną japońską muzykę, która jest zremiksowana w jakiś hip-hop, w nutę której nasz obcokrajowiec morduje rodowitych Japończyków w grze osadzonej w Japonii, w grze, w której Ubisoft upiera się, że chce oddać hołd kulturze, historii i dziedzictwie Japonii. Yy, tak, no... Yy, o kurde, czemu każdy się irytuje, że Yasuke jest jedną z głównych postaci? Kurde, nie jestem pewien, nie wiem, nie wiem, nie wiem co ci ludzie, no muszą być rasistami, ewidentnie, no <laughs> nie ma innego powodu. Dalej mamy taki
Ogólnie uważam, że wprowadzenie Yasuke jako postaci jest dobrym pomysłem, czemu nie? Jakby tak, istniała taka postać, jak najbardziej można by ją wrzucić nawet gdzieś w główny wątek, że miałby jakieś tam swoje pięć minut, ale nie jako główna postać, naprawdę. To totalnie nie pasuje. W ogóle, że on chodzi, tam się Japończycy kłaniają przed nim. No, jakby jeżeli znacie kulturę Japonii, oni są dosyć mocno skategoryzowani na swoje poglądy i one są dosyć mocno uwydatnione. No, no tak by to nie wyglądało nigdy w życiu.
przykład, że na Japan Expo Ubisoft miał swój stand, gdzie zaprezentowali parę gadżetów związanych z Assassin's Creed Shadows, tak żeby trochę udekorować swoje stanowisko. No i problem jest z tą kataną. Katana jest z One Piece'a, jakby to, to jest katana Zoro z anime po prostu.
Tak? Patrzcie, są te same, <laughs> są te same napisy. Jest to, to jest ten sam stojak, jest, on jest ten. Podpisany nawet jak Katana Zoro. Ja pierdolę Ubisoft.
<laughs> Więc no tu ja, tutaj Ubisoft też się za bardzo nie popisał. E, Nie wiem, to, to już jest przykład kompletnej niekompetencji. Mam wrażenie, że to nie było celowe działanie, po prostu, po prostu wielki przejaw absolutnej niekompetencji. To jak kolejny przykład, gdzie do streamerów w Japonii wysłali figurki Yasuke, gdzie umieścili dwa różne symbole.
Ktoś, kto to zrobił, to...
Symbol na klacie i na proporcu na plecach się różni, mimo że powinien być ten sam. Tak samo na pudełku są błędy w kanji. Jakby ta niekompetencja sprawia, że każdy myśli o Ubisoftie, że po prostu stara się tą kulturę wykorzystać dla swojego profitu, a nie faktycznie ją szanować. Tak jak napisali w tym oświadczeniu, że mają podobno wielki szacunek do historii i kultury dziedzictwa Japonii.
To niezły wielki szacunek.
No, ewidentnie ich słowa nie są zbieżne z tym, jak wyglądają ich czyny. No i drugą
Jas- Yasuke został wprowadzony tylko i wyłącznie po to, żeby odhaczyć ee, jedną z pozycji w D E I, żeby była inkluzywność.
grą, z którą Ubisoft ma lekki przypał, to Star Wars
Że główny bohater jest czarnoskóry, no taka prawda.
Outlaws, które też e, ludzi nie zachwyciło, bo gameplay wygląda jak gówno. Absolutna nuda. E, znowu mamy pustynię, oczywiście, bo Gwiezdne Wojny to tylko pustynne planety.
To prawda.
Tu otwarty świat wygląda gorzej niż Mass Effect Andromeda. Jak pierwszy raz to oglądałem, to to skojarzenie mi przyszło do głowy i no mi się fizycznie niedobrze zrobiło.
Patrzcie, nic tu nie ma.
No ale największym przykładem, który podają ludzie, którym się ten gameplay nie podoba, jest to, jak wyglądają wybuchy. No i się zgodzę absolutnie, wyglądają kurwa tragicznie. Dlatego
Ten wybuch wyglądał jak z jakichś gierek z dwa tysiące piątego roku. Yy, realnie. W ogóle jeśli chodzi o tego, yy, o te Gwiezdne Wojny, no nie wiem, Giga Crap się szykuje. Gra generalnie, jesteś tam mm, buntownikiem takim jakby. E, I no twoją bronią generalnie jest blaster. Nie ma żadnej innej broni w tej grze. Będzie bodajże tylko i wyłącznie blaster, jeśli chodzi o pistolety, nie? E, żadnych karabinów chyba nie będzie, czy tam jeśli sobie jakiś podniesiesz na chwilę, czy coś w tym stylu.
E, no jest to kiepskie, nie ma żadnego systemu amunicji, w ogóle nie będzie rozwoju postaci. To jest dla mnie giga słabe, w momencie, w którym mamy grę o otwartym świecie, nie mamy żadnego rozwoju postaci, więc no trochę też to nie napędza mm, tą, jeśli chodzi o eksplorację, o chęć, że tak powiem, odkrywania tego wszystkiego, no bo nasza postać nie będzie się w ogóle rozwijać. E, będziemy mieli to na zasadzie ulepszeń ekwipunku, typu, nie wiem, e, zbierzemy sobie pięćset kamieni, jakieś trochę siana, coś w tym stylu, to będziemy mogli sobie ulepszyć nasz blaster, żeby strzelał kilkoma pociskami, bo wgramy mu taki moduł. I tak to będzie wyglądać. Jeżeli chodzi o bezpośrednio naszą postać, nie będzie żadnych ulepszeń, nie będzie żadnego drzewka, nie będzie leveli, jakby mm, kiepsko, nie, kiepsko bardzo się to zapowiada.
To jest most replayed ten fragment. <laughs> Ludzie chcieli to po prostu zobaczyć na własne oczy.
Mi się to, nie, mi się to nie podoba.
Jak tragicznie to wygląda. Jest jeszcze dalej fragment, gdzie strzelamy z granatnika, co no wygląda jeszcze gorzej.
Patrzcie, był jakiś dziwny wybuch e, i tam to był chyba jakiś droid, on się po prostu położył.
Jakby...
No, te wybuchy wyglądają jak sprzed piętnastu lat.
No. Gra z dwa tysiące dwudziestego czwartego z największym budżetem w historii Ubisoftu wygląda jak każda inna gra Ubisoftu tak naprawdę, czyli nie najlepiej.
Tak, największy marketingowy budżet.
I jak możemy zobaczyć po lajkach versus dislike'ach, no to mamy dwanaście tysięcy lajków, sześćdziesiąt osiem tysięcy dislike'ów. No ludziom się to nie podoba. Na przykład <laughs> zostawiają komentarze typu jak zaoszczędzić osiemdziesiąt euro w dziesięć minut.
Bardzo dobrze. Nie, naprawdę.
I G N własnoręcznie ratuje nasze pieniądze. Tak, o, o tej detonacji tego granatu termicznego, The Power of One, Power of Two, The Power of Don't Pre-order. No, nawiązanie do Akolity. E, kolejna gra Quadruple A, tak jak się chwalili, że Skull and Bones będzie grą Quadruple A, czyli poczwórne A, gdzie też no, każdy wyśmiał Ubisoft, kiedy
No jest to Skull and Bones. Gra o piratach, w której nie ma na żadnych abordaży, w których nie można bodajże wychodzić na ląd, czy coś? Chyba tylko w jakichś tam określonych miejscach. Tragiczna w ogóle ta gra. Miało być lepsze Sea of Thieves, a wyszedł totalny crap.
tak stwierdzili, ale Ubisoft się broni, że poziom jakości świata i tego doświadczenia, które przeżyjemy, będzie naprawdę bardzo wysokie. No i absolutnie nie ma wobec tego wątpliwości żadnej. No patrząc na ten gameplay, no nic, tylko chce się grać.
Poziom jakości świata będzie bardzo wysoki. No w Ubisoft, w Ubisoftie nigdy nie był zbyt wysoki ten poziom jakości świata. Może w tych początkowych tak. Yy, grach kwestia jest taka, że w Ubisoftie te światy są zajebiście generyczne i powtarzalne. Wszystko jest... Yy, dobra, może nie generyczne, ale to jest zajebiście powtarzalne. Tak naprawdę przez pierwsze pięć godzin gry odkryjecie tak całą grę. Jestem tego pewien. I potem będziecie robić tylko w kółko te same czynności. E, chociażby wszystkie asasyny wyglądają na ten sam To, to samo kopyto, Far Cry też, to odbijanie tych obozów i w ogóle, no w kółko robi się praktycznie to samo, więc czy tutaj będzie wysoki poziom jakości świata? Wątpię. No to latanie też wygląda tragicznie, szczerze. I to strzelanie.
No i teraz jak, jakby czemu, czemu Ubisoft to wszystko... No jakby... Jeszcze rzeczy z Ubisoft Outlaws można wytłumaczyć faktycznie niekompetencją, no bo mam wrażenie, że nie robią specjalnie słabej gry.
Przypominam, gra wychodzi za jakiś czas.
Sytuację z Yasuke, po pierwsze, no tu jest wiele czynników, tak? No po pierwsze, czemu wybrali Yasuke? No Yasuke wybrali, myślę, że nie ma za bardzo tutaj tematu do dyskusji, no wybrali to po to, żeby nabić sobie społeczne punkty, że patrzcie, mamy czarnoskórą osobę jako jedną z dwóch głównych bohaterów naszej gry.
Dokładnie.
I Yasuke idealnie pasował, bo był historyczną postacią, który, na którą są dowody, że była w Japonii w tym czasie, kiedy dzieje się akcja gry i było wiadomo o niej tak mało, że był idealną po prostu czystą kartą, żeby dorobić mu jakąś swoją historię. No i tutaj znowu dochodzi do niekompetencji, bo mam wrażenie, nieświadomie obrazili wszystkich graczy japońskich, że wprowadzili do gry osadzonej w ich kraju postać, która jest obcokrajowcem, która morduje rodowitych Japończyków, której puszczają zmodernizowaną muzykę japońską stylizowaną na hip-hop. To śmierdzi na kilometr i ja się absolutnie nie dziwię, że japońscy gracze są obrażeni w cholerę. No i tak, można wytłumaczyć, że mogli to zrobić przez jakieś swoje złe intencje. No ale nie tłumaczyłbym zrobienia czegoś złymi intencjami, co można równie łatwo, o ile nie łatwiej, wytłumaczyć po prostu niekompetencją czystą. Świadomie czy nie, wrąbali się w niezłe gówno i teraz będzie im się ciężko z tego wygrzebać. Ale tak, ode mnie to już będzie wszystko. Idę, idę robić coś przyjemniejszego niż gadać o tym gównie. Kingdom Come Deliverance sobie ogrywam na streamie, więc zapraszam. Jak się podobało, dajcie lajka, jeśli nie, dajcie dislike'a, a my widzimy się następnym razem. Narka. Ubisoft ostatnio
O, jeszcze raz włączyłem. No ogólnie to całkiem dobry materiał. Widzę, że komentarzy ma troszkę. Yy, polecam zostawić subka oraz lajka tutaj dla kolegi. Jeśli chodzi o właśnie jeszcze to, że, mm, że umieścili w Azji, ludzie czekali na to, czekali na tą zasraną Japonię cały czas. Yy, w każdej grze Ubisoftu, mm, w momencie, w którym graliśmy we Włoszech, graliśmy Ezio, Ezio był Włochem. E, W momencie, w którym graliśmy w Odyseję, która działa się w Grecji, graliśmy Grekiem. E, Origins, Egipt, gramy Egip- Egipcjaninem. E, W, co tam jeszcze było? To w Londynie, to graliśmy też Anglikiem. Jakby wszystko zawsze się zgadzało. Mieliśmy tą, re, tą osobę, która reprezentowała daną kulturę, dany kraj, w którym akurat graliśmy. Więc tutaj mamy Japonię, no to co robią?
Dają osobę czarnoskórą, nie dają Japończyka. Przecież jest tylu e, historycznych, niehistorycznych samurajów, których mogliby wykorzystać i jakichś tam wielkich bohaterów Japonii, że to jest głowa mała, a no, zrobili co zrobili. No dobra, myślę, że to było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeżeli się podobało, możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subka. Dzięki, trzymajcie się, do następnego. Hej!